Tylko 7% Polaków wykonuje badania profilaktyczne, kiedy nie odczuwa żadnych dolegliwości. Co dziesiąty Polak nie zrobił nigdy żadnego badania spośród następujących: RTG klatki piersiowej, USG jamy brzusznej, USG tarczycy, kolonoskopia, badania krwi pod kątem markerów nowotworowych. Na nowotwory w Polsce co roku zachorowuje ponad 165 tysięcy osób, a do 2030 roku liczba ta wzrośnie do około 200 tysięcy. Na pytanie, dlaczego się nie badam, najczęściej padają odpowiedzi: Nie mam czasu, jeszcze mi coś wykryją, boję się. Wolę nie wiedzieć, to skomplikowane i kosztowne. Tymczasem większość badań profilaktycznych jest prosta, nie zajmuje dużo czasu. Co ważne, nie boli, jest bezpłatna i dostępna w Twojej okolicy. Zaplanuj badania już dziś, to zajmie tylko chwilę. Bądź ambasadorem zdrowia, pokaż innym, że warto się badać. Wspieraj innych w decyzji o świadomej profilaktyce. Oni już się przebadali. A ty? Dołącz do akcji. Jestem na badaniach. Zaraz wracam.